Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cin3k, a w dzisiejszym filmie pokażę wam najszybszy sposób na wykopanie masywnej dziury w ziemi. Dlatego też chwyćcie swoje kilofy oraz beacony i wyrzućcie je do lawy, bo nie będą wam dzisiaj potrzebne. Zaczynajmy. Jeśli mam być z wami szczery, to ten film miał wyglądać zupełnie inaczej, ponieważ chciałem wam pokazać działanie tej maszyny na serwerze, na który was niedawno zapraszałem. Niestety administracja uznała, że po prostu zablokują działanie tej maszyny i niestety będę musiał wykopać dziurę ręcznie. Całość zaczynamy od zbudowania duplikatora TNT, ponieważ to właśnie na nim będzie opierała się cała nasza konstrukcja, który tworzymy właśnie w taki sposób. Ustawiamy sobie tutaj L-kę ze slime bloków, tutaj wachlarz martwego koralowca i dajemy jeszcze tutaj murek na. Teraz ustawiamy kolejną slime blokową L-kę, na której stawiamy tory z czujnikiem oraz wagonik. I tak naprawdę nasz duplikator jest już gotowy do użycia. Musimy go jeszcze tylko aktywować. To robimy też w taki oto sposób. Teraz jeszcze będziemy potrzebowali dźwignię. I tak naprawdę już możemy zacząć duplikować nasze TNT. Proszę bardzo, jak widzicie, wszystko działa, ale my nie chcemy tego robić w jednym miejscu, ponieważ chcemy kopać na dużym obszarze. I właśnie do tego przyda nam się maszyna latająca, którą zbudujemy właśnie teraz. Tutaj musimy sobie dostawić detektor, który musi być ustawiony w tym miejscu, skierowany tutaj w tą stronę, tak aby ta czerwona kropka z tyłu detektora była skierowana na piston. Tutaj dostawiamy kolejny detektor, kolejny lepki tłok i tutaj dwa slime bloki. I mała rada dotycząca używania tej właśnie maszyny latającej z tym duplikatorem. Aby to wszystko działało, nie możecie położyć dźwigni czy przycisku na pistonie, ponieważ wtedy te TNT jakby przestanie się duplikować. Musicie aktywować to za pomocą tego tutaj detektora. Co zresztą możemy zrobić właśnie w taki sposób. I jak widzicie, teraz wszystko ładnie działa. Jednakże my nie chcemy tego uruchamiać cały czas, tak abyśmy musieli po prostu stać i wciskać, uruchamiać ten detektor, aby tą maszynę wysyłać w jedną i w drugą stronę. Dlatego teraz dobudujemy sobie takie moduły, które będą robiły to za nas. Korzystając z okazji, chciałbym wam wszystkim podziękować, ponieważ przez ostatni tydzień udało nam się wbić 300 subskrypcji, co jest po prostu dla mnie jakimś kosmicznym wynikiem, patrząc na to, że obecnie posiadam 1300 subskrypcji, czyli przez ostatni tydzień udało nam się zanotować 30% wzrost. Po prostu wow, dziękuję. Budowa tych modułów jest tak naprawdę dziecinnie prosta, ponieważ wystarczy, że ustawimy tutaj obok tego tutaj tłoku blok, który jest nieruchomy, czyli na przykład obsydian, oraz ustawimy linię obserwerów od bloku, do którego nie mogą się przykleić, czyli na przykład tego płotu I ustawiamy ją tak, aby była skierowana tutaj na ten blok obsydianu. Teraz oczywiście ona się nie uruchomi, nie wyślemy jej z powrotem automatycznie, ponieważ ona tak naprawdę już tutaj jest i obserwer nie zostanie zupdate'owany. Jednak, żeby to poprawnie działało, z tego co próbowałem sobie to robić, tych obserwerów musi być tutaj co najmniej 6. W tym przypadku mamy ich dokładnie 6, czyli odpowiednia ilość, ponieważ jeśli tych obserwerów powiedzmy byłoby 5, to jest w sumie jednak nawet i niemożliwe do ustawienia w takim miejscu, ponieważ potrzebujemy ich 6, żeby po prostu można było dostarczyć ten sygnał. Jednak gdybyście użyli jakimś cudem mniejszej ilości tych obserwerów, ta maszyna nie wystartowałaby z powrotem, ponieważ ona tak naprawdę jeszcze by nie zdążyła się zatrzymać, przez co nie bylibyście w stanie jej odesłać. Teraz, żeby wystartować tą maszynę, wystarczy, że zniszczymy któryś z obserwerów. Jak widzicie, całość porusza się w drugą stronę. Przy okazji zauważcie, że TNT nie duplikuje się, gdy ten duplikator porusza się w tym kierunku. To nie żaden błąd, tylko po prostu ten duplikator działa tylko w jednym kierunku. Teraz, abyśmy byli w stanie wystartować tą maszynę w tamtym kierunku, wystarczy, że ustawimy w tym miejscu na przykład jakiś blok, który będzie w stanie się przykleić do tego slime bloku. Tutaj ustawiamy sobie detektor. W tym miejscu jeszcze nad tym pistonem jest dobrze ustawić sobie zawczasu obsydian i tak naprawdę już możemy sobie tą naszą maszynę tutaj z powrotem podłączyć, używając do tego jeszcze raz detektorów. Ok, nie mam pojęcia, czemu to się aktywowało, ale niech będzie. Czy tutaj wszystko jest... Nie, tutaj jest wszystko dobrze. Jak widzicie, mamy tutaj 7... A, dobra, już wiem, o co chodzi. Jak postawiłem tutaj ten obserwer, to tak jakby płotek się do niego podłączył, przez co ten obserwer jakby to zauważył i właśnie dlatego też pojawił się update i ta maszyna ruszyła. Jak widzicie, wszystko ładnie działa i w ten sposób, jak widzicie, już dokopaliśmy się do bedrocka, co jest dość dużym osiągnięciem, ponieważ wykopanie takiej dziury przy użyciu kilofu i nawet beaconu zajęłoby nam co najmniej kilkadziesiąt minut. A jeśli chcecie kopać większą dziurę w ziemi, wystarczy, że sobie ten drugi moduł odsuniecie gdzieś dalej i dobudujecie jeszcze kilka tutaj dodatkowych maszyn latających. I w ten sposób jesteście tak naprawdę w ciągu kilkunastu minut jesteście w stanie wykopać naprawdę olbrzymią dziurę. Jedynym minusem tego rozwiązania jest tak naprawdę to, że nie pozyskujemy żadnych surowców, co biorąc pod uwagę to, że na pewno gdzieś tam pod ziemią są jakieś diamenty, musicie po prostu liczyć się z tym, że je po prostu stracicie. Z mojej strony to by było tyle. Jeśli film wam się spodobał, koniecznie zostawcie ocenę oraz komentarz oraz jeśli jesteście nowi na tym kanale, koniecznie zostawcie subskrypcję, aby nie przegapić nowych filmów, nowych poradników do Redstone. Mówił do was Cin3k, cześć!